Rycerzu w leginsach, rycerzu w spodenkach. Czekamy na pierwszą panią, zróbmy ją miarę, pokażmy, że jesteśmy z niej dumni. Proszę Państwa, znowu kolejne zastępy rycerzy biegactwa. Czekamy na pierwszą panią.
Obrazkowy.
Proszę Państwa, czekamy.
Brawo, brawo.
Brawo, proszę Państwa, podkreślmy, gratulacje dla naszych zawodników. Numer 382, pierwsza pani, która wbiegła tutaj w tym szeregu mężczyzn. Brawo!
Dajesz!
Pani z numerem 715, pani z numerem 135, zobaczcie, już mamy panie. Pani z numerem 583. Spójrzcie Państwo, tłum jest wymieszany, nasz peleton jest wymieszany. 700 osób w szeregu biegu. Proszę Państwa, przynajmniej owacja, brawa dla naszych zawodników. Pani z numerem 707, witamy.
Poczekaj, zaraz przyjedą.
Brawo!
A tu biegnie pani, jak pani ubrana. Jak się biegnie dzisiaj?
Dajesz, dajesz!
Pani z numerem 132, to jest księżniczka albo rusałka, nie wiem.
Brawo, w świetnym stroju. Jest pan wrózkiem, brawo.
Proszę zobaczyć, jeden z mocniejszych zawodników. Numer 348, to jest reprezentant biegaczy.
No, widzisz go, Bartuś? Widzisz tatę?
Ja postaram się jeszcze parę wywiadów zrobić biegowych.
Proszę Państwa,
Patryk, widzisz?
Dajcie.
Gdzie?
szanowni Państwo, gdzie wasz
Gdzie ty
To biegnie
aplauz?
widzisz?
panów, uwaga, jak się dzisiaj biegnie?
Gdzie?
Podnieśmy hałas, zróbcie hałas!
Ja go nie widzę.
Tak, biegnie tata, biegnie.
Brawa dla pana z numerem 365!
Gdzie?
Brawo! Jesteście wielcy!
Tu.
Aha, dobra, widzę.
Ale to dopiero początek!
Przybij tacie piątkę. Stój tu, przybij piątkę. Super.
Jest nasza jedynka, proszę państwa, jak się biegnie? Życzymy powodzenia wszystkim!
Witamy jedynkę!
Ten trzy.
Witamy Państwa, gratulujemy i uprzedzamy!
Wiesz, kto jeszcze biegnie?
Brawo 676! Witamy Państwa!
Roxy!
Gdzie idziemy?
Widzę zawodników ze Skórca, brawo!
A, jeszcze tam.
Drużyna Kiper, Gdynia biegnie, Monki.
Drużyna Proszę Państwa, jeżeli te koszulki nie kłamią, mamy naprawdę solidny przekrój drużyn biegaczy.
Jeszcze więcej widać niż tam. Nie, jak oni skończą bieg, wszyscy, pójdziemy tam. Wiesz, kto biegnie? Pan Moje.
Biegnie Rob, brawo Rob!
I pan Pęk z Patrycji Blok.
Witamy, a przede wszystkim widzimy wielu biegaczy z logo naszego miasta.
Biegli już? Oni mają na zielono.
Dzień dobry.
Tu?
Witamy tego biegacza, a Nie, to operator dźwiękowy.
I brawo, Bartuś. Może rękę gdzieś tam zewrzeć.
Szanowni Państwo, mało was słychać, mało was słychać.
Brawo!
Proszę Państwa, jest i rycerz biegnie z toporem. Jak się biegnie?
Super, konik Krzyraków.
Może pies do środka.
Konik Krzyżaków.
Może pies do środka.
Rycerz o imieniu 648. U Mickiewicza był 44, my mieliśmy 648.
Chyba się biegnie super, brawo! Musimy te łapki.
Brawo, panie z numerem 411.
Brawo, biegnij, brawo.
Słuchawki na uszach i rzeczywiście jest w swoim świecie.
Bartuś, bij brawo. Bij brawo. Ale mocno. Brawo!
I pierwsza para z pieskiem. Bardzo ładnie.
Gdzie?
Proszę bardzo, biegną z nami psy, a do tego jeszcze to wilczury, o których się mówi, że mają problemy wieczne z żebrami.
Jezu, jak ty widzisz, ja nie widzę, Patryk. Gdzie? A jest.
Proszę spójrzcie, pięknie.
Brawo!
Szanowni Państwo, były biegły psy, właściwie jechały z biegaczem.
Mojego biegu?
Biegną psy, ale przede wszystkim wspaniali zawodnicy z różnych zakątków
Ja wiem, ty spostrzegawczy jesteś, ja nie widzę.
To.
naszego województwa.
Brawo!
Brawo.
Z województw ościennych.
Ja ci tu dam, zbier. Brawo!
Zawodnicy z Gdyni, witamy Państwa, witamy numer 32, 624, 416, witamy, ten tłum już się przemieszał.
Tak? Super, brawo!
Nie ma dominacji męskiej, są kobiety, a teraz dominują kobiety w tej części. Dominują seniorzy, witamy Pana z numerem 605, witamy Panią z numerem 264.
I brawo. Te łapki musimy sobie wziąć następnym razem, nie?
Szanowni Państwo, nie rezygnujcie,
Ja będę
Brawo!
wierzymy w Was.
tak o kolano.
Gdzie wasz doping?
Co?
Biegną tutaj nasze dziewczyny, które wystartowały ze swoimi biegowymi przygodami.
O, jak
Jak się biegnie?
Super!
Bo pięknie.
Ojej, super.
Proszę Państwa, to są dziewczyny, które niedawno dopiero zaczęły biegać, a dzisiaj pierwszą dychę robią.
Brawo!
Brawo!
Proszę zwrócić uwagę, dziewczyny biegną, ale cały czas są gotowe do udzielania wywiadu.
Brawo! Drewniane, ale włosy dostałem.
Proszę też popatrzeć, jak pięknie wyglądają te nasze dziewczyny. W stawce kobiet w ogóle przewodzi pani Sylwia z teamu Świecie.
O, tu widzę, biegnie kolorowo, fajna ekipa. Jak się biegnie dzisiaj?
Brawo!
Jaki wynik będzie?
Krzysiok.
Jeszcze tam biegną.
Proszę Państwa, a teraz
Gratulacje!
Nie wiem, przeszkadza.
co widzimy? Widzimy kolejną ekipę złożoną z psów.
Biegnie Tomuś.
I brawo.
Są wyścigi z psami.
Kolejna ekipa.
Jest to bieganie czy maszerowanie?
Tata.
Witamy numer 56.
Idziemy.
Brawo!
Ekipa wiążąca. Proszę Państwa, biegną następni.
Zostawię jeszcze osoby, co?
To są ostatni zawodnicy? Nie jeszcze, jest ich wielu.
I biegnie nasza pani też z grupy 0, która niedawno zaczęła biegać. Jak się biegnie?
Szanowni Państwo, teraz będziemy co jakiś czas.
Całkiem nieźle, jak słyszeliśmy.
Służby ratownicze mijają nas, a teraz co jakiś czas będziemy widzieć już samotnych biegnących.
Brawo!
To końcówka naszego peletonu, więc tym bardziej powinni dostać od nas oznaki uznania. Brawo dla nich!
Brawo!
To są ludzie, którzy zaczęli właśnie walkę ze samymi sobą.
Gratulacje.
Doceńmy to!
Życzymy im tych.
Dopingujemy każdego, proszę Państwa. A najbardziej takie osoby, które postanowiły, jak się... Za godzinę się widzimy, słyszeliśmy to.
Za godzinę się widzimy, słyszeliście Państwo. To jak umówienie.
Tu nasz kolega z redakcji jeszcze. Jak się biegnie? Super impreza, zazdroszczę.
Jeszcze tam biegną?
Będzie mieszkam w świecie.
O, to miło, miło, dziękujemy.
Tak, prosimy cię, przyjacielu, masz czego żałować. Szanowni Państwo, biegną kolejni, chyba ostatni, sądząc po samochodzie. Ta grupa zamyka stawkę.
Teraz słuchajcie, największe brawa dla tej ekipy.
Teraz patrzcie na to!
Brawo, brawo, jak się biegnie.
Wszyscy! Trzeba głos, nie krzyczy!
Brawo, proszę Państwa.
Pokażcie im Państwo, jak się w Świeciu dopinguje.
Teraz niespełna kilkadziesiąt minut i proszę Państwa, najszybsi będą tutaj za około 20 minut. Więc zobaczcie, ci wolniejsi dopiero co zaliczyli 1,5 kilometra, najszybsi zawodnicy będą tutaj za 20 parę minut. Liczymy również na wielki doping. Prosimy się już ustawić do dopingowania. Będzie co oglądać najszybszych zawodników. Oczywiście mamy Mieszkaniec Świeciów kategorię najszybszy na świecie. Zobaczymy, kto w tym roku okaże się najszybszy na świecie i która z pań będzie najszybszą na
Oczywiście
Już nie biegną.
świecie.
niezorientowani podpowiadały, że to jest przede wszystkim chodzi o grę słów, ponieważ jesteśmy w Świeciu. Szanowni Państwo, przemieszczamy się proszę do bezpiecznego sektora tutaj na dziedzińcu. Tu będą finiszować, tu będą rozgrywać się przede wszystkim walki pierwszych, tych, którzy już pobiegli i którzy rywalizują. Widzieliście Państwo, na początku mieliśmy dominację męską, to były typowe walczaki, typowi zawodnicy, którzy będą chcieli wycisnąć jak najlepszy czas, a więc pewnie mimo przebiegniętych 10 km zobaczymy nie jeden finisz, nie jedno przyspieszenie na tym finiszu. Będzie tu się działo prawdopodobnie nie jedna walka. Będziemy obserwowali nie jedną potyczkę między dwoma mężczyznami. Wiadomo, samiec kontra samiec znaczy jakąś wojnę, to będzie tutaj przepięknie jeszcze. Będziemy mogli oglądać rywalizację sportową na najwyższym poziomie. Szanowni Państwo, oczywiście doceniamy też tych, którzy przebiegli i opuścili nasz dziedziniec przed chwilą. Ominęli nasz dziedziniec, ponieważ oni toczą jeszcze większą walkę, bo przede wszystkim walkę ze samymi sobą. Przed startem rozmawiałem z kilkoma uczestnikami, usłyszałem, że wielu z nich traktuje ten bieg jako pierwszy w życiu.